Siema widzowie, to jest mój pierwszy film na tym kanale. Oczywiście jeśli chodzi o ten format, ponieważ nie będzie już żadnych filmików, jeśli chodzi o gaming i w ogóle skupiam się teraz w 100% na nagrywaniu terrarystyki. Dzisiaj mamy opening dwóch ptaszników. Są to ptaszniki polecane dla początkujących, ale wam jeszcze nic nie zdradzę o nich. Tutaj mam dane poufne, więc odpakuję, po prostu rozetnę to nie na wizji. Mamy. Ach, uwielbiam ten zapach, bo zawsze kiedy czuję ten zapach, to wiem, że będę miał ptasznika nowego. Tutaj taka ulotka, mam już ich trzy. Paragon to nie pokazuje. Dwa takie pypcie. I w nich będą moje ptaszniki. Dobra. Tutaj mamy kulminację, że tak powiem. I chciałabym to odpakować w taki sposób, żeby po pierwsze nie pokazać nazwiska mojej mamy. I jednocześnie, żeby wam to pokazać, jak to odpakowuję. Oczywiście tutaj teraz dostanę tonę śmieci pewnie. Znaczy śmieci, tonę gazet. Jej. Nie no, uwielbiam zapach tych gazet, bo to ma taki specyficzny zapach i wiem wtedy, że będę miał nowego ptasznika, nie? To jest fajnie. O, tylko dwie gazety. I są dwie kliszówki. Chyba kliszówki, albo Eppendorfy, nie wiem. Aga. Widzicie, co tu mamy? Acanthoscurria geniculata. No to teraz tak. Gienia, no to Acanthoscurria geniculata. Jest znany również jako ptasznik białokolanowy. To jest no, naprawdę duży jak na takie rozmiary dla początkujących. O, żyje, tak puknąłem, niefajnie. Ogólnie on jest dawany jako ptasznik dla początkujących i jako taki ptasznik to jest on naprawdę duży, bo jest w stanie dorosnąć do nawet 9 dc i 20 cm rozstawu. No. Jest on też popularny wśród hodowców, często polecany jako pierwszy ptasznik, choć on nie jest no trzeci, czwarty, bo tam jeszcze jest jeden, którym się jaram strasznie.
Jeśli chodzi o warunki, w jakich się go trzyma, no to odpowiednie temperatury 24-28 stopni i wilgotność na poziomie 70-80%, nie? Ogólnie można go trzymać w pokojowej temperaturze, ale też fajnie go docieplić, bo on jednak, Brazylia, no to jednak trochę cieplej niż Polska, więc no. Dlatego on jest spoko dla początkujących. Słyszałem, że jest taki butny trochę, ale wiecie. Z ciekawostek, w kokonie Acanthoscurria geniculata można znaleźć nawet 2000 osobników, czajcie to? Wyobraźcie sobie, że ona dorośnie, znaczy on, bo nie wiem tak naprawdę, że ten pajun dorośnie, będzie dorosły, złoży mi kokon, jak dopuszczę, i będę miał 2000 młodych. Jeśli takie coś się stanie, no to wiadomo, konkurs będzie. <laughs> No i też nie trzeba żadnego CITES, czyli zaświadczenia o wyhodowaniu w niewoli. Lecimy do następnego. Ja się ogólnie zarzekałem, że raz już w bliskiej przyszłości nie będę hodował tego gatunku, z racji na to, że on był moim zdaniem zbyt popularny, tak cały czas, jak było pierwszy ptasznik, ten, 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 ten. No ale obejrzałem sobie serię Kuba Zająca, Projekt Chromka. Wiem, że to było już dawno, ale ja powracałem sobie do tych starych czasów. No i chyba wiecie, co sądziłem. Chromatopelma. Ale jest dużo. Ładnie. Chromatopelma cyaneopubescens to jest naprawdę bardzo popularny ptasznik pochodzący z Wenezueli. No młode osobniki są ubarwione inaczej niż dorosłe. Dorosłego zobaczycie może teraz na ekranie. I ogólnie, w ogóle w tym świetle wygląda, jakbym był czarnoskóry. Nie jestem, od razu <laughs> mówię. Bo jestem opalony i tak po prostu wyszło, nie? No i co? No jest to popularny ptasznik. Dorosłe osobniki nie rosną takie duże, bo chyba tam 6-7 DC i tam chyba 16 rozstawu, nie wiem. Ja się na tym za bardzo nie znam. No ale dobra. Każdy to zna. Ogólnie jeśli chodzi o jad, bo też nie powiedziałem w poprzednim osobniku, jest to jad słaby. I to naprawdę słaby jad. Bo jest porównywalny z jadem pszczoły. I teraz tak, to, że mówię teraz, że jest porównywalny z jadem pszczoły, to nie znaczy, że ma taki sam skład. Czyli jeśli ktoś jest uczulony na jad pszczoły, niekoniecznie będzie uczulony na jad właśnie takiej chromki, na przykład albo gieni. No to dobra. Kurde, nie wiem, bo ta chromcia to jest naprawdę duża. Ja zamówiłem L3 obie. Oba pajęczaki.
I teraz tak. Ja nie mam nic, żeby im tu dać na razie, bo nie sądziłem, że tak szybko te pająki przyjdą, nie? Bo ja je w niedzielę zamówiłem, a dzisiaj jest poniedziałek. Nie, dzisiaj jest wtorek. Nie. Wtorek. No to wtorek. Nie? I ja myślałem, że one będą za jakiś tydzień i mi dopiero paczka idzie z wszystkimi wystrojami i w ogóle. Więc na razie będzie sam torf i ten... Chromka może się już zadomowić, <laughs> znając chromki. Więc no. Dobra, bierzemy torf. A, i jeszcze zapomniałam powiedzieć. Chromatopelma to jest naprawdę sucholubny gatunek, więc jemu tak naprawdę ja zraszał będę raz na tydzień w jednym kącie, żeby ten. I to tak naprawdę słabo w sumie, bo to... Dobra, bo ja nie chcę zrobić sobie syfu. Za każdym razem jak aranżuję jakikolwiek terrarium albo pojemnik, znaczy terrarium, no terrarium jeszcze nie mam żadnego, a jak za każdym razem jak aranżuję pojemnik, to jest zawsze ten sam problem. Czyli wszędzie są te. Ogólnie chromce nie będę dawał jakoś dużo tego, bo chromka i tak sobie to wszystko zapajęczynuje. Znaczy mam nadzieję, że przez te kilka dni nie, ale ona sobie to zapajęczynuje ogólnie i ogólnie, <laughs> za dużo tego ogólnie. Gieni dam trochę więcej, bo Gienia to jest taki naziemno-podziemny, nie? Więc jej dam trochę więcej, bo ona możliwe, że będzie kopać faktycznie, a chromka no nie będzie kopać na pewno, to jestem pewien 100% 200-300. Pyk. I teraz trochę o sobie opowiem, bo może ktoś, kto to ogląda, nie oglądał na przykład wcześniej moich filmów, a teraz są te filmy ukryte. Więc trochę o sobie opowiem. Jestem Filip, mam 14 lat, interesuję się terrarystyką już dosyć długo. Natomiast pająka mam od pierwszego ptasznika mam od jakichś 3 miesięcy. Tak wyszło. Ale ogólnie jest to bardzo fajna pasja według mnie. Lubię to robić. I moim marzeniem jest w przyszłości założyć sklep terrarystyczny z pająkami i w ogóle. Więc... No, jakiś taki paproch. Ej, w sumie takie coś znalazłem w torfie i może dam to chromce, tak przez pół tego i ona może to zapajęczynuje jakoś. Tak w sumie to miałoby sens. Dobra, dawaj to. Ogólnie, o Jezu, to jest jakby za lekkie. Trudno, dam tak. One wszystkie dekoracje wykorzystują do zapajęczynowania, więc jak będę miał chrobotek, to może się nadać w sumie. Ale najbardziej to takie włókno, włókno, że nie takie, że torf włókno kokosowe, tylko naprawdę takie włókno, włókno. No i dobra. Tutaj sobie sprzątnę chociaż trochę. To jest tragedia.
A i właśnie, hitpaka nie było, ale ja to rozumiem, że hitpaka nie było, dlatego że hitpak by był potrzebny, jakby było na przykład jesień, kiedy jest w miarę zimno, a nie ma jesieni, więc jest git. Ej, no muszki mi wlatują. Ja ogólnie będę musiał sobie skoczogonki ogarnąć, ale to może będzie opening <laughs> kiedyś, no wiadomo. Trzeba walczyć jakoś o te wyświetlenia. I mamy tutaj chromkę. Sobie ją zobaczymy za chwilę z bliska, tylko chcę ją wygonić, poczekajcie. Też chciałabym usiąść w końcu, bo ja ciągle stoję przez ten mój kadr. Może zobaczycie kawałek mojej twarzy nawet, ale to obojętnie. Ja bym na sam początek Gienię przetransportował z racji na to, iż podejrzewam, że... Znaczy podejrzewam. Jest mniejsza. Chciałabym się rozgrzać, bo ja się ogólnie boję. Ja się boję z racji na to, że ja nie mam pojęcia tak naprawdę, co się może stać z maluchami, bo wielkie, no to tak nie wyskoczą, no wiadomo. Znaczy, no powiedziałam, że wielkie tak nie wyskoczą i powiedziałam to ja, który na drugiego pająka kupił sobie wersji kolor i wybiegłem mu podczas otwierania. Tu macie skrawek tego filmu.
O Boże święty, witaj Piotrusiu. No lecisz, o Boże.
Ale dobra, wyciągamy Gienię, potem sobie ją nagramy ładnie. Ogólnie na początek miałem kupić Lasję Cyjanu Sazimai, ale była tylko L1 na sklepie. Ogólnie zamawiałem z Argiopeterra, nie wiem czy mówiłem, ale po prostu nie mieli L2 ani L3, a L1 no taka mała była, że po prostu mnie to tak zraziło, bo wylęk jest ogólnie nawet większy. A właśnie, bo ja wylęgu jeszcze nie zobaczyłem w paczce, a ja zamawiałem. Dobra. Wylęk jest, to jest 100 sztuk i to jest takie tyci. Ogólnie ja się przestraszyłem trochę, bo ja zamawiałem, a w tej paczce nie widziałem tego, ale był tak fajnie zawinięty, że karaczanom nic się nie stanie na pewno. Dobra, dawaj mi to Gienie. Z Piotrusiem było troszkę łatwiej, bo Pietryk wyszedł od razu. Znaczy od razu. No wybiegł. Ale dobra. Kurde. To Gienie może na później zostawimy, bo teraz się zabunkrowała tam w swojej tej. No jak ja mam to zrobić, no? Ogólnie ja nie mam żadnej mniejszej pensety, no tylko taką, bo operowałem tylko większymi pająkami. Z mniejszymi nie miałem w ogóle nie miałem po prostu okazji z nimi obcować. No i tak wyszło. Że teraz nie mogę wygonić pająka z kliszówki. Ogólnie, jak macie silnie jadowite pająki, to nie róbcie tak jak ja, że trzymacie sobie i wyganiacie tako. Bo to się może skończyć no dosyć słabo. O, i Gienia nam wychodzi.
O, i jest nasza gienia. Ej, ale nie na rękę. No dobra, na rękę. O Boże, jeśli chodzi o w ogóle o branie pająków na ręce, to tak na swoją odpowiedzialność, że tak powiem. Ja go wziąłem jakby... O Boże, może nie w kadrze, że było, dobra. Ja go wziąłem dlatego, że jakby nie miałem wyboru trochę. Ale jakby miałem już takiego podrośniętego Tliltocatla. Oho. No świetnie, żeś to zrobił. No taki szybciachny jest. Dobra, zaraz go sobie zobaczymy. Pierwszy już gotowy, yeah. Ogólnie też Acanthoscurria geniculata może być pomylony przez początkujących hodowców z Nanduchromatusem. I teraz podkreślam, nie na tyle pomylony, że na przykład zamawiasz Acanthus geniculatę, a dostajesz Nandu, bo to jest oczywiste, że oni tego nie pomylą. No, <laughs> na przykład jak zamawiasz z Argiopeterra, no to jest niemożliwe, żebym dostał na przykład teraz Chromatusa. Ale dobra. I ogólnie też nie polecam wam, jak na przykład chcecie zacząć przygodę z szybszymi pająkami, nie polecam wam kupować podrostków. To jest taka głupota. Ja mam dużą awikularię versicolor Caribenę, Boże. Mi się tu myla, bo oglądałem stare filmiki i tam jeszcze mówili awikularia, no i teraz mi zostało. I ogólnie ona, znaczy on, bo to jest samiec. On już jest prawie dorosły i teraz na przykład on nie chce zrobić sieci w ogóle, bo on pewnie szuka panienki. A on jest prawie dorosły, a on jest takim pypciem, no. Ale coś czuję, że chromcia to będzie chętna biegać. Nie no dobra, <laughs> że ja się chromki boję, no. Nie lubię takiego stylu pakowania, bo zobaczcie, on jest teraz tak ustawiony, jakby był tam papier, to ja bym go wyjął sobie łatwo i ten, a teraz muszę się pierdzielić z nim, bo on jest większy i nie mogę tam głębiej pesety wcisnąć. Głównie z racji na o. O, chromka wychodzi, ojej, wyszła nam chromka. Jest na suficie, dobra. Chromka, spadaj stąd. Znaczy niekoniecznie spadaj, ale zejdź. <laughs> O Boże, ale mi serce troszkę szybciej zabiło. Mamy dwa pajączki i może zrobimy ujęcia gieni.
Póki co nie odgonię jej tak, żeby sobie grzecznie stała. A Gienia sobie zrobiła spacerek. Feeding będzie za dwa filmy. W następnym filmie będzie aranżacja terrarium dla kędziorki. W końcu tego filmu może jak uda mi się nagrać, jak ona będzie na ziemi, jakieś fajne ujęcia, cokolwiek, to wtedy to ogarnę. Tylko zrobię zdjęcie tako. Wy pewnie nic nie widzicie, bo jest lipa. I teraz pokażę wam jakby nie zdjęcie, tylko po prostu kędziorkę wam pokażę. Tutaj dwa pojemniki, czekajcie, bo to trzeba dobrze zamknąć. O. Kędziorkę wam pokażę, bo jest już... No, jest byk, nie? I dla niej będziemy robić nowe terrarium, bo zobaczcie, ona już jest za mała tutaj, bo ja jej nawet nie mogę tutaj wstawić żadnego korka, bo ona wtedy nie może się ruszyć. Więc będę przykładał ją. Niedługo terrarium przyjdzie. A jak przyjdzie terrarium, to zrobimy feeding. O Boże, <clears throat> sorry, mutację chyba przychodzę. To zrobimy feeding każdego pająka. No tylko, że Pietrek to ciągle siedzi na tej ściance i sobie maszeruje. Ale myślę, że zje. On jadł chyba oboziu. W sobotę jadł. A jest dzisiaj wtorek. To zrobimy sobie feeding pod koniec tygodnia. Feeding będzie za dwa odcinki, jak mówiłem, więc no. Strzała.